Dzień dobry, dzień dobry. Co my tu mamy? Czas na wojnę. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu Q R. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką Meralię. Zapraszam do gry. Czas na wojnę, czas na wojnę. sześć tysięcy siedemdziesiąt pięć na szybkiej, pięć tysięcy pięćset, pięć tysięcy siedemset, cztery tysiące dziewięćset i dobitka za pięć tysięcy dwieście. Raz, dwa, trzy, cztery. Akurat sześć postaci do wyjechania. No, dosyć trudnych bym powiedział. I no spróbujmy ich zaatakować. Damy na początek, co my damy właśnie? Damy na początek, za chwilę poustawiamy sobie odpowiednie... A, to jest szybka wojna, czekajcie, bo to... Mm, wróć! Zrobiłbym tak, to jest dosyć istotne. Zrobiłbym... <laughs> Może fiolecika tego, bo to jednak najpo-, najpotężniejsza postać, która mi tam wali. Pije, pali i ma trzech drwali. Może wziąłbym też sobie niebieskiego. Pojechałbym z każdym kolorem. O, żółty. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, nie wiem, ale on jest. Żółty albo niebieskiego Mikiego, ale nie, niebieskiego byśmy sobie dali na próbę. Pojedziemy tęczą. Dalibyśmy sobie niebieskiego Lokiego. No słuchajcie, który kolor mi wleci, ten mi powstrzyma atak. Chyba że wleci mi czerwony, to on jako jedyny mi nie powstrzyma ataku. Więc zobaczymy, co tu się urodzi. Chyba nie może być tak, że nie będzie żadnego klocka z żadnego koloru. Wszystkie klocki będą białe. Taka sytuacja mogłaby się zdarzyć. Raz. To jest dobre. Fiolet jest dobrze. Aj, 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 aj. No właśnie tego za dużo. Za dużo grzybków w barszczu. Tu uciekniemy, żeby nie załadować jeszcze go. Udało się. To zrobimy tak. To teraz zrobimy tak. Kogo my tu, co my tutaj? Tutaj ładnie, dobrze. To tu troszkę zblokujemy to w taki sposób. Damy trochę zielonego. Dobra jest. I niebieskiego. I teraz którym my chcemy zaatakować? Kto mi to powie? Tu już jest ładnie. No właśnie, czy chcemy zaatakować, czy chcemy wyleczyć? To też jest pytanie dobre. Hmm, klątwa. Poczekajcie. trzysta osiemdziesiąt pięć procent wszystkim. Regeneruje bohater i odbijają dolegliwości ze statusu.
Walnijmy tym. Nie ma co się szczypać. I może nam się teraz uda dobić. Może uda nam się dobić. Tu chodzi o to, żeby jak najwięcej dobić. Aj, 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 aj. Nie do końca tak to powinno być. No dobra. Wszyscy zostali na tym, ale teraz wiadomo, że pani Smerfetka nam tu coś uleczy, ale uleczy nam tylko dwójkę. Świetnie. Chociaż właściwie mogło jeszcze to w nią strzelić, ale nie strzeliła. Mocno nam tutaj pannica zrobiła dobrze, ale my sobie w tego typa będziemy mogli teraz bezkarnie ładować cokolwiek mamy do załadowania. Czekajcie, bo możemy przecież zrobić sobie tak. I możemy dać niebieskiego. I wykończyć dziadygę w sposób szybki. No dobra, damy sobie znowuż niebieskiego. Kurczę, sześć takich składów wygrałoby chyba każdą bitwę w wojnie, bo to jest mega turbo skład. Może jeszcze zamiast tutaj tego czerwonego by się przydał jakiś czerwony lepiej bijący. No ale ten też nie jest zły. Pięść Konga chyba trafi. Dobrze. Fuh. Poszedł. Poszedł najmocniejszy. I to dobrze. No ale tak jak powiedziałem, skład jest turbo zajebisty. Więc tutaj bym się zdziwił, gdyby to nie poszło. pięć siedemset to jest kolejny turbo zajebisty. Wujcio wariatuncio. Jeszcze zobaczmy, co robi ten. Obniża zdrowie. Uuu. Uuu. Ale nas będzie czochrał. Czyli nam obniża o osiemset, a podnosi swoim o osiemset. Skurczygnat. Minus dwadzieścia cztery generacji many. Czyli tu tak naprawdę trzeba by dobrze zrobić podładowywane zdrowie. A kto u nas podładowywuje zdrowie? No dajmy dwoje. Bo jak ten tak mocno obniża, to tu nie ma co tutaj liczyć na jednego. Dajmy sobie tę pannę i dajmy sobie świnię. Bo co zawsze powtarzam, świnia świni mordę ślini. Tada! Spoko loko. I dalej byśmy dali sobie, <laughs> no właśnie, kogo? Może turbok zuba blokującego tu. Fiolecik. Też idźmy w różne kolorki. Może dalibyśmy sobie jakiegoś, no właśnie, w trzy kolory byśmy poszli. Tak dali. Jeszcze zobaczę, kto tu jest z niebieskich. Adalina, trzysta dziewięćdziesiąt pięć celowi pobliskim wrogom. To nie, to może, może zamiast tego Honrochen, skoro tam i tak mamy blokowanie many, to dajmy faktycznie naszego czerwonego przyjaciela, tego Konga. Konga z Konga. Hmm.
Z taką maną. Ale przydałby się lepszy atak zdecydowanie tutaj. trzydzieści. I tu jest szesnaście. Wymieńmy. Bo jednak zależy nam na mocniejszym ataku. No dobra, zobaczymy. Trochę czwórkami lecę. Właściwie mógłbym te czwórki podbić na podwójny. Ale nie wiem, co tutaj będzie. Potrzebny jest czerwony. I potrzebny jest żółty. I potrzebny jest fioletowy. Fioletowy jest tu. I żółty jest tu. I czerwony gdzieś tam wszedł, ale nie do końca. I niestety odpali się ten świr. No właśnie. Ale dobra. Odpalił się, to się odpalił. Nie ma co drążyć tematu. Tu go może zblokniemy trochę. I teraz dalibyśmy tak i tak. I tak. Tu jeszcze miśki robią robotę niedobrą, bardzo niedobrą. Jeden wyciągnięty, ale to nam nic nie daje. Tym bardziej, że teraz właśnie poszedł atak taki, że nie pytajcie nawet. Fuh. A czerwony. A, i tu obronka przed czerwonym. Dobrze, pięknie. Na wszystkich niestety. I, jej, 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 I ten wariat, tu by mi się niebieski przydał. Niebieski pięknie wszedł. Odbicie. Fantastycznie. Ale jakoś odbiło, a nie odbiło. Hmm, tego nie chcieliśmy widzieć. Ile jeszcze oni będą mieli to dziadostwo? Jeszcze dwie tury? Kurde, blaszka. No dobra, ale możemy zrobić to w taki sposób, bo my niebieskiego i tak odbijamy. Fuh, tu, tu, tu weszej szło. Już nie odbijamy niebieskiego. Dobra, tymi tak nie zaatakujemy. No na razie lecimy tak. Uff, całe szczęście, że poszło jak poszło. Zrobimy to w taki sposób. Zobaczymy, czy uda nam się wybić lewą stronę. Udało się! I to jest fantastyczna informacja. I tutaj sobie polecimy. Zrobimy co nieuniknione. Pięknie. Drugi pięć siedemset zszedł. I to z dwoma czwórkami. Bardzo ładnie. Alfrika dzika może teraz, bo będzie dosyć trudna. I tu jeszcze jest na końcu mały morszczuk, który mnie irytuje, irytuje, irytować będzie. Tu bym dał kogoś, kto mi robi Prowokację na pewno. Pro... Le provocateur. To mi robi prowokację. W żółtych chyba nie, w zielonych i w niebieskich mam kogoś. No właśnie. Jest Crampy Bambi. I to tyle. I teraz tak. Przydałyby się może uniki. Czyli może byśmy dali... Aha, też żółty mógłbym dać, ale dobra. Damy uniki, czyli damy tego i damy tego. Dobra. I może byśmy dali jeszcze tego tata wariata i jakiegoś lekarza by potrzeba było. Fioletowy oczyszczający. No, mamy cztery kolory z pięciu. Nie mamy za bardzo kim atakować, ale jak pójdzie dobrze, to będzie nieźle. A jak pójdzie niedobrze, to będzie bardzo źle. Cokolwiek by tak miało być. Ha! Akurat fioletowy tu jest, tu jest, tu jest. Pięknie wbijemy się w Alfrikę, czego kompletnie nie chcemy, a najładniej ustawiony mamy kolor oczywiście zielony, którego nie mamy. Właściwie nie potrzebujemy. Cudownie. Omijamy Alfrika szerokim łukiem, licząc, że tu wpadnie czerwony. On nie wpadł i dalej nie wpadł. Ale czekajcie, bo mamy tak i tak. I się pozbyliśmy mędy. Dobrze. Teraz fiolet wejdzie, żeby się pozbyć drugiej mędy. Ale to jeszcze nie wszystko, <laughs> bo musimy załadować tak naprawdę kolor czerwony, a obawiam się, że nie uda się tego zrobić. No właśnie, przed odpaleniem tego świra cholernego. No musimy zaryzykować. Miejmy nadzieję, że on spudłuje. Dużo razy tą alfrikową strzałą. Jest jakiś unik. Coś tam się udało. Dobra, to my lecimy dalej tutaj, w tego paskudę. Hmm. I znowu on tutaj, kurde. No dobra, le- lecimy tak. Dajmy mu. Niech on się nam nie ładuje. Niech on też ma... Niech poczuje, co to znaczy. Ale nam się tu ładują po prostu ogromnie mocno. Fioletowym by się... Aha, fioletowy jest w ogóle zapaskudzony, więc nam to nic nie da. Żółty zresztą też. Ale się oczyścił. Mm, dajmy tak i tak. I dajmy tak. Miałem nadzieję, że go rozwalimy. Ale to nie wyszło. Skurczysyny, coś się za szybko mi ładują. Ja ich w ogóle nie... O, i nawet ten postawił ją. Nie no, będziemy w czarnej dupie po prostu. Kompletnie nie mam pomysłu, jak to tutaj zrobić. A ten mnie skurczysyn mały, czterogwiazdkowy, mówiąc w skrócie, wykończy.
No nie mam cholernego fioletowego, żeby się podbić i wyleczyć. <laughs> To, powiem tak, tego się nie spodziewałem. No ale jednak szybkie wojny są nieobliczalne. Nieobliczalne są one. Lecimy z kolejnym ex-członkiem. Atak. Teraz na pewno zrobimy sobie atak. Atak, atak. Raz. Dwa. Dwa. Raz, dwa. Zrobimy sobie, nie wiem czy tego, niekoniecznie. Zrobimy sobie tego. Zrobimy sobie tu podbicie. I zrobimy sobie, co tu jeszcze można? Nie, tutaj tu nie ma, tu nie ma potrzeby. Zróbmy sobie niebieskiego. Zróbmy sobie to tak. Ciekawa koncepcja. Trzy ataki jeszcze przede mną zostały. No i oczywiście co mamy? Kolory, których kompletnie nie potrzebujemy. To taki standardzik. Mm. No dobra, robimy raz. Robimy dwa. Odporność, skurczyk gnatu ty. Robimy trzy. Robimy cztery. I lecimy dalej. Hmm. Wszystkie kolory, które niepotrzebne mnie są. Tam też odporność się zrobiła pięknie. Nawet tego nie przyuważyłem. No ale to mi jeszcze nic nie daje. Ten tu się będzie ładował dziadyga. No właśnie, wykończyło mi niebieskiego. I coś czuję, że już mamy po ptakach. No właśnie. Bo ten wariat będzie się ładował. No, nie udało się. Chyba trochę... No nie, no nie, co, co zrobiłem źle? No chciałbym znaleźć coś, co zrobiłem źle, ale nie za bardzo zrobiłem nic źle. Bo wykończyłem środek. Hm. No nie wiem, nie wiem. Nie mam pomysłu na to. No to lecimy tutaj.
I tu bym dał tak. Tu bym dał lekarza. Dano wrogu. Tu bym dał może... Mam na myśli zielonego. O, zielonego. Czekajcie. Niszczy pomocników? Tak, to bym dał tego i tego w razie jak mi tam odpali wiśnia. I dałbym jakiś inny kolor. Żółty i, i żółty. Tak bym pojechał. Jest atak, jest obrona. Coś tam się wymyśli. Chyba. Chyba że też nic się nie wymyśli. Jest żółty, to jest dobrze. I żółty. Ona już odpali albo nie. Nie odpaliła, co jest dobrą wiadomością. Ale ma ochronkę przed maną, więc sobie nic tu nie wymyślimy mądrego. No dobra, lecimy. Mm, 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 mm. Spróbujemy ją niebieskim. No ale oczywiście zabita nie została. Więc lecimy dalej z niebieskim. Tu by się oczywiście przydał zielony, żeby mi teraz wyciągnąć. Hmm, co wyciągnąć? Żeby im wyciągnąć. Zniszczyć pomocników, ale oczywiście zielonego nie ma. Drugi już się zrobił. Znowuż spróbujemy ich onieśmielić dziewko. Tym razem się udało trochę skuteczniej, więc można bezkarnie w Edwina się wbić, dzięki czemu pozbędziemy się, chyba mamy nadzieję, pomocników. No właśnie. No ale zobaczcie, żaden nie trafił w środkowego. Co za dziadostwo. Eee, no to my znowu zielony, bo on mi się przyda. Dajmy teraz, jak mamy poblokowanych, to i tak możemy sobie ściągnąć trochę. Miejmy nadzieję, że znowuż uda nam, nie znowuż, tylko że tym razem uda się nam coś. No tak, udało nam się. Nic nam się nie udało. Zrobimy tak. I zrobimy na dzień dobry tego wariata. Może nam Edwina i drugiego wyciągnie. Edwina nam nie wyciągnął, ale Edwina wyciągniemy my sobie sami. W taki oto sposób. Wlecimy żółtym. Świetnie. Coś tam się... No, nie ładuj.
Uleczymy. Zrobimy tak. Podjedziemy znowu z zielonym. Jesteśmy w domu. Chyba. Coś tak czuję. Coś czuję, że poszło. No dobra, poszło. Jeszcze dwadzieścia pięć minut wojny i dwa ataki na końcu zostały. I niestety będę atakował dziury, gdyż nie mam czasu. Już przebywam w stolicy, a za dwadzieścia pięć minut muszę się wymeldować z apartamentu. No więc dobra, atakujemy tego picipolka. Dajmy sobie tak, dajmy sobie tak i tak, fiolet, dajmy sobie czerwonego do obrony i dajmy sobie jeszcze jakiś jeden atak, a ten jeden atak to może być Cinisia. Niech będzie Cinisia. Bo czemu Cinisia miałaby to nie być? Ale tu bym wolał dać chyba dziewiętnastkę z mniejszym atakiem, ale lepszą mimo, mimo wszystko maną. Żeby te sześć klocuszków ich odpalało. Dobra, czekamy na kolor. Ach, to jest mój ostatni. Nie, jeszcze jeden chyba został. Dobra. Puh, już się zeźliłem, zdenerwowałem. Zielony, czerwony. Ok. Czerwony raz. Niebieskiego nie mam, ale zrobimy sobie taki wjazd. Zrobimy sobie taki wjazd. Tutaj szkoda niestety, ale dobrze poszło w tamtą stronę, z dwojga złego. Damy sobie jeden fiolet. I damy sobie... Oj, nie, to chciałem. A nie, to, to chciałem, czy nie to chciałem? Ci się nie załadowała. Całe, całe na szczęście. Jeszcze dwie. Cholera. No właśnie, co tu zrobić? No dobra, no to jedziemy żółtym. I teraz i tak wejdzie ten wariat, więc nie możemy nic tu zrobić. Okej, to robimy tak. No i żółty i niestety odpalił za wcześnie. On miał odpalić za chwilę, za jedną rundę, nie miał się naładować tak szybko. Rozwalił mnie. Miało wyglądać zupełnie inaczej. Coś się za szybko podbił.
No dobra, no to zrobimy, czekajcie, którego mamy więcej punktów. dwadzieścia dwa, siedemnaście, tu już nie gramy dzisiaj na punkty. To taka sama ilość punktów, więc pójdziemy jeszcze raz. Który trudniejszy? No właściwie to ten, a co ten miał na Alfrikę? No tak, bo tutaj może jeszcze namodzić. Atak. Dajemy tak. Na początek spróbujemy tak, spróbujemy tak. Spróbujemy tak, chociaż tu powinienem mieć jeszcze... Aha, tam dałem dwóch lekarzy, ale dobra, tu zobaczymy. Mm, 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 mm. No przecież jakiś lekarz powinien u mnie być, przecież nie wykorzystałem chyba pięciu, nie? Może wykorzystałem? Kto to wie? Kto to wie? Kto to wie? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. <laughs> Po co ja szedłem? Coś przewijam i miałem jakiś zamysł, ale ten zamysł mi kompletnie uciekł. A, już wiem. Tego wafla chciałem użyć. Chciałem użyć też tego i pójdziemy dosyć mocno w snajperów, żeby wykończyć tamtego, oczywiście snajperów, zielonych snajperów. Hmm. I tego. I muszę wrzucić jakiegoś lekarzynę albo cośkolwiek. Jeszcze zobaczymy. Tu jest za mało snajperów w snajperach. Hmm, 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 hmm. Żółtego może mamy snajperka, nie? Kiepskiego, bo kiepskiego, ale Jonathana. Zawsze coś oślepi. I teraz by się przydał lekarz. To to co? No dajmy żółtego, no. Dajmy żółtego i dajmy żółtego. Czekajcie, ja tylko muszę zobaczyć, czy mnie się faktycznie opłaca. Czy mi się faktycznie opłaca brać Lokiego, czy on do czegokolwiek... Aha, ja mam w ogóle zero ataków, to po co ja układam ten skład, jak ja nie mogę atakować? Nie wiem. <laughs> Słuchajcie, no oddałem sześć ataków, a próbowałem siódmy. Taki jestem strwany lis. No dobra, poszło. Poczekamy na wynik wojny. Szału nie ma, dupy nie urywa.
No i niestety porażka. Krótko, bo jak powiedziałem, jestem gdzieś, no, w chwili obecnej w restauracji. Pierdziel mocny.
Uciekajcie. Gdzieś mnie ruszono, ale nie ruszono. Telefon mi się włączył po wielu, wielu godzinach nieużywania. Więc no cóż mam powiedzieć, pięć tysięcy trzysta kontra pięć tysięcy siedemset, trzy ataki nieoddane, nie wiem kto nie oddał. Zaraz to sobie sprawdzimy, zobaczymy, co z tym fantem zrobimy. I tym optymistycznym i szybkim akcentem życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Nie będę robić zawieruchy w knajpie. Ciao. Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, to dobrze trafiłeś. Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców. Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
Mamy już ponad dwieście klubów w dwudziestu krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami.